No elo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku oceniania piosenek youtuberów. Pamiętajcie, że to właśnie wasza aktywność napędza tą serię, więc jeżeli chcielibyście więcej, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Umówmy się, że 15 tysięcy łapek i lecimy z kolejnym odcinkiem. Bardzo ważne również jest to, abyście zostawili subskrypcję na tym kanale i lecimy. Czy jestem raperem, czy też youtuberem? Tak właśnie nawijała pewna osobistość, którą zaraz przeanalizujemy. Czuux, bo to właśnie o nim mowa, był jedną z najczęściej wypisywanych osób pod poprzednim odcinkiem.
Wyjena mam, wyjena na. Z nieba leci mana, z nieba leci hajs. Ty podajesz szajs, łapię sobie vibe. Ty pozgarnia hype, nie słucham twoich rad.
Wow, ale wulgarność tutaj widzę właśnie, nie spodziewałem się, że takie coś będzie. Osobiście cieszę się, że w końcu mogę ocenić coś, co będzie nagrywane w 100% na serio. Po pierwszych przesłuchanych sekundach mam sobie taki feeling, że kurde, może to nie jest takie złe jednak. Jedynym mankamentem, który zauważam i który troszkę kuje mnie w uszy, jest to, że Czuux nawija wszystko pod jeden rym. Oczywiście nie jest to błąd, ale mam nadzieję, że zaraz wleci coś innego.
Co tam słychać, brat? Podbij na mój flat. Główka goni nas.
No i właśnie o tym mówiłem, troszkę już zaczyna to ciążyć i przeszkadzać, co nie?
Ty popali Jana, ty popali grama. Z bratem bita sztama, laski z Instagrama. Mało laty jara.
O, był brudny obiektyw, patrzcie, tutaj widać, obiektyw brudny był. Elo, montażyści, co tam? Ja bym wyczyścił. Zauważyłem, że track ten jest napisany w bloczkach. Czuux znajduje sobie jakieś słowo, tworzy do niego od 4 do 6 rymów, następnie zmienia to słowo, tworzy od 4 do 6 rymów, następnie zmienia to słowo, tworzy od 4 do 6 rymów i tak w kółko, w kółko, w kółko. I nie jest to ok. W muzyce bardzo ważne jest urozmaicanie. Oczywiście istnieją tracki, w których jeden motyw przewija się przez całą piosenkę, ale jest to robione tylko w przypadku, kiedy jest to naprawdę coś mega dobrego, a w tym przypadku jest to mega średnie.
Teraz mówię sobie yeah, mówię sobie yeah, mówię yeah, wersy kładę klej, teraz nie, mówię sobie uuu.
Czy tam było, chyba, tam było słabo przycięte coś.
Klej, teraz mówię sobie yeah, mówię yeah,
Widzicie, tam jest mówię s, jest, nie ma mówię je, je, tylko jest mówię s.
mówię yeah.
Mówię s, je, je. Ktoś, kto robił mu mix mastering, źle to przyciął. Beka.
Robię sobie vibe'a, to jak dobra manga. Bijam na McDrive'a, ziom wydaje zestaw.
Jest to klimat, w który trzeba się trochę wczuć, bo początkowo wydawało się to mega gównem, ale potem z biegiem czasu jest nawet okej.
Kwit liczymy znów.
No ewidentnie widać, że ktoś jednak maczał w tym palce, ponieważ w przeciwieństwie do poprzednich tracków Czuuxa, które było mi dane usłyszeć, nie jest to 10-sekundowy beat na loopie, a ma on różne urozmaicenia. Jednakowoż całokształt produkcji nie jest czymś szczególnym. Pokuszę się nawet o stwierdzenie, że jest to taki track one shot, który raz przesłucham, potem o nim zapomnę i już nigdy do niego nie wrócę. Brakuje mu tego czegoś, no to wszystko jest takie nijakie. Moja cena to 5 na 10, bo nie wyróżnia się on niczym szczególnym i tak jak powiedziałem, jest to zupełnie nijakie. Ale na pewno nie ma co hejtować, trzeba przyznać, że słychać ten progres, który on zaliczył. Dla odmiany kolejnym utworem będzie piosenka, której totalnie nikt nie sugerował w komentarzach. Ale czuję, że osobistości te powinny mieć swoje miejsce w tej serii. A wszystko za sprawą tego, że wydali oni już płytę, nagrali sporą liczbę piosenek i są słuchalni. Panie i panowie, Malczyńscy.
Nigdy nie będę tu sam, zawsze ze mną będzie skład. Nawet kiedy stracę wszystko, przy mnie będzie stał mój brat.
Bardzo fajny klip. Doceniam go ze względu na jakość i na to, że wszystko fajnie się klei w tych kolorowych światłach. Jednakże jakość audio troszkę kuleje. Mam wrażenie, że ktoś tu odwalił fuszerkę z masteringiem na wokalach. Już w pierwszych sekundach słyszę, że wokale na lewym i prawym kanale są zbyt głośno, co sprawia, że są zbyt słyszalne i trochę to kuje w uszy.
Mama kiedyś miała smutki, mama, wszystko jest już git. Wszystko jest już git, mama, wszystko jest już git.
Kurczę, bardzo fajne to jest. Podoba mi się ten motyw z mama wszystko jest już git. Mam tutaj wrażenie, że barwa głosu Marcina troszkę mi nie siedzi. To znaczy wszystko jest poprawne i w dobrej tonacji, ale zwyczajnie coś mnie w niej lekko triggeruje. No ale oczywiście jest to coś, czym się rodzimy i Marcin nie ma wpływu na to w ogóle. Jedyne co bym sugerował, to zabawę tonacjami oraz unikanie niskich.
Kiedyś woziliśmy się w ciuchach z bazaru ubrani. Dzisiaj ziomal lata razem ze mną w koszulce Armani. Jedziemy se w Audi, wiecznie na chlani, więc to proste mordo, mamy najechane w mani. No bo jakby to miało być inaczej, skoro każdy kola za rodzinę tutaj ma się.
Co ciekawe, Dawid radzi sobie dużo lepiej na autotune. Bankowo jest to spowodowane tym, że ma on naturalnie wyższy głos od Marcina i jest mniej zachrypnięty. Mianowicie chodzi mi o to, że głos Dawida jest taki mega płaski i czysty, a Marcina taki chropowaty, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. No ale powiedzmy sobie szczerze, co do zasady nie jest to ani złe, ani też mega dobre. Ma w sobie to coś, ale dużo mu jeszcze brakuje.
Zaraz mam samolot i lecę tam razem z ekipą. Lecimy se do Stanów, zahaczamy o Puerto Rico. Na miejscu będzie już na nas tam czekał Pablito. My go odwiedzamy, bo przecież jest naszą familią.
Słuchając tego tracku mam wrażenie, że dużo lepiej wam idzie samo wykonywanie tracku, niżeli pisanie tekstów. Wersy te zawierają sporą liczbę wyrazów, które niekoniecznie znajdują się w dobrych miejscach. Jednym z najbardziej kujących momentów, który wyłapałem, to chyba był ten "My go odwiedzamy". Czułem, że bardzo mocno gryzło się to z wersami, które z nimi sąsiadują. Swoją drogą śmieszna sprawa, bo pamiętam, jak kilka lat temu Marcin sam komentował traki moje, które wrzucałem sobie bardzo dawno, dawno temu na YouTubie. Kurde, ale ten czas leci. Pozdro Marcin, jeżeli to oglądasz w ogóle. Podsumowując, track oceniam na 6 na 10. Cały track wybija się troszkę na plus, lecz zawiera sporą liczbę mankamentów, które można by było poprawić. Czuję, że gdyby chłopaki faktycznie się do tego przyłożyli i zaczęli skillsować, to za kilka lat mogliby zrobić coś naprawdę kozackiego. Teraz kolejna zmiana, moi drodzy. Pod ostatnim odcinkiem sugerowaliście mi bardzo mocno, abym ocenił coś z Abstra. Cóż może być lepszego od dissa na raperów?
Cześć, czołem, przyszłem, jestem wnuczek i raperom zaraz ostro tu dokuczę.
Słuchaj, fiutku, mego głosu. Rap jest tłusty jak tłusty od babci rosół.
Tutaj ewidentnie słychać, że Robert no nie stara się, no rapuje to totalnie od niechcenia.
Źle traktujecie kobiety, one idą do nas, wybijają się na nas i w sumie nas zostawiają. <laughs>
Au, to już zaczyna troszkę boleć. I wygląda to trochę tak, jakby ktoś zaczął mu pisać tą zwrotkę, nie dokończył jej, a Robert następnie postanowił sam dokończyć, zaimprowizować. No wyszło jak wyszło.
Chcę napisać tekst, otwieram Worda. Chcę obejrzeć filmik, to se włączam Lorda. Robi filmiki od kilku miesięcy, a kupił dom za 160 tysięcy.
Z każdą kolejną minutą zaczynam odczuwać ciarki wstydu. Jest to rap niby dla beki, ale po prostu nie działa. Kumam, że jest to parodia, kumam, że jest to diss na youtuberów, raperów. Może to zabrzmieć bardzo źle, ale czuję, że jest to mega, ale to mega niszowe. Gdyby było to wykonanie kogoś z mniejszą ilością subskrybentów, to poleciałby bardzo, ale to bardzo mocny hejt w komentarzach. Moja ocena to 1 na 10, bo totalnie mi się to nie podoba, było to straszne. Ale to oczywiście moja opinia, pamiętajcie, że wy również możecie wyrażać swoją w komentarzach. Napiszcie mi, co wy sądzicie.
Przewózka. Karta na czasie znów zalana rapem. To me terytorium, wycofuj się rakiem. By być youtuberem, trzeba mieć patent. Zjeżdżaj, raperze, odwiozę cię lajmem. Przez ciebie mniej ogląda mnie fanów. Dla nich robię filmiki, ty dla szpanu. Moją z wyświetleń zabierasz forsę. W top 50 ma być taki content.
No i to jest to, na co czekałem. To jest zupełne przeciwieństwo tego, co było. Beka! To, co było wcześniej? Halo, jesteś tam? To nowe jest tutaj, u góry. Tekst jest o niebo lepszy i ma dużo więcej nawiązań do samego YouTube'a. Genialne.
Challenge, lifehacki, Q&A, szkoła. Daliśmy bezdomnemu buty, kliknij, zobacz. Wiem, jak fanów skusić miniaturką. Czerwona strzałka, cokolwiek w kółko. Wy powinniście puknąć się w czółko. Wszyscy śpiewacie tą samą formułką.
Powiem szczerze, jaram się i jestem w szoku. Słychać tam jednak trochę fałszu, mam wrażenie, że może być to wina realizatora, który wybrał złą tonację tuna. Dykcja też, mam wrażenie, mogła być trochę lepsza. Szanuję za nawiązanie do miniaturek i do kontentu na platformie.
Kiedyś było gorzej, kupowałem w sklepie. Teraz dużo lepiej, w butiku kupuję, biedy już nie klepie.
Odnoszę wrażenie, że było to troszkę inspirowane stylówką Quebonafide z Madagaskaru.
Wierzę w ludzi obok, nie wierzę w logo na paskach.
Kiedyś było gorzej, kupowałem w sklepie.
Czuć takie Madagaskar flow. By the way, czy wy też lubicie oglądać wykonanie tego kawałka na koncertach Quebo? Dajcie znać w komentarzu. Pięknie, przyjemnie się tego słucha, nie mam nic do dodania, moja ocena to 9 na 10. Daję naprawdę mega dużą łapkę w górę, wy również możecie dać łapkę w górę, jeżeli się zgadzacie ze mną.
Spiesz mi się kochać raperów, bo będą youtuberami. I nie ma w tym nic dziwnego, bo wszyscy są nami. Największy portal w Polsce, ty wiesz już, gdzie są pieniądze. Chcesz mieć wyświetleń zero, wydawać swój rap na Vimeo.
Bardzo, ale to bardzo słyszalny fałsz. Na szczęście energia włożona w to wejście sprawiła, że nie zwracałem na niego aż tak mocno uwagi, ale jednak dało się to odczuć.
I nie chcę tutaj zawierać więcej tłumaczeń. Wy pierwsi weszliście na nasz YouTube, no kurwa inaczej. Teraz czas na nas odwet, teraz ja zgarniam forsę, bo mam tu więcej subów, kurwa proste.
Ej, ale po co tyle przekleństw? W ciągu kilku sekund pojawiły się już ze trzy kurwy. Trochę sprawia mi to wrażenie takich zapychaczy w tekście. Wiecie, chodzi o moment, w którym artyście brakuje słowa i żeby zgadzała się liczba sylab, wpycha tam jakieś takie randomowe wyrazy.
I pewnie jak wygram, w inną opcję nie wierzę. A jak się znudzę i wkurwię, to zostanę papieżem.
To było nawet śmieszne. Tylko że znowu widzimy tu przykład randomowego słowa wstawionego, bo wstawię sobie tak o XD.
Mówisz, że nie umiem składać rymów, rytmów, może w sumie, ale mam pod zdjęciem 30 tysięcy polubień.
No i dziękuję, Robert przewidział, że będę oceniał jego track i już mnie chciał zhejtować. Tak, nie mam 30 tysięcy polubień pod zdjęciem, ale wy możecie to zmienić, moi drodzy. Wejdźcie na Instagrama, link będzie w opisie. Okej, spoko, na pewno nawinął lepiej niż Robert, ale myślę, że na pewno gorzej niż Czarek. Ale czuję, że miało to jednak w sobie coś, co troszkę się broni. Moja ocena to 5 na 10. A czy wiesz, że 5 na 10 osób nie subskrybuje tego kanału jeszcze? Zrób to teraz, ponieważ jest to bardzo ważne. Ponadto sprawdź poprzedni odcinek. To by było wszystko na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Cześć!